E, Tu mamy suknię również asymetryczną, ale już nieco bliżej ciała, czyli taką w rodzaju tuby.
Mhm.
Jedno ramię całkowicie odkryte, drugie tak nonszalancko okryte tymi cekinami.
Ale tu muszę powiedzieć, że bardzo sexy, bo jest niby długa, ale jest bardzo obcisła.
Tak, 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 tak.
Jedno ramię jest gołe. Genialna.
To też jest jeden z moich ulubionych fasonów i to na pewno tutaj do tego modelu wymagana jest nienaganna sylwetka.
Mhm. No tak, akurat tutaj Alicja ma taką, prawda?
Mhm. Mhm, dziękuję bardzo. Mhm. Mhm.
Piąta, nasza piękna modelka Marysia.
Tak.
A Marysia jest laureatką konkursu.
Marysia, tak.
Proszę zobaczyć, jaka piękna.
Tak.
E, konkursu Fresh Face World.
Mhm.
Wygrała ten konkurs, prawda?
Wygrała konkurs Fresh Faces, tak, i jest laureatką tegoroczną.
Gratulujemy.
E, Tutaj odkrywa pięknie plecy.
Mhm.
E, Marysiu, pokaż, pokaż nam jeszcze z tyłu tą suknię, tak? Ona ma pięknie odkryte plecy, pięknie podkreślone biodra.
Tak.
Poprosimy z przodu teraz. Również amerykański dekolt, czyli bardzo modny.
A może ja jeszcze...
I godet z tyłu, który też...
Ten amerykański dekolt, na czym on polega? Czyli to jest właśnie ten tył, tak?
To jest właśnie tutaj bardzo odkryte ramiona i taki golf, różnego rodzaju golfy, to są amerykańskie dekolty.
Mhm. O, ja jeszcze rozłożę. A komu jest dobrze w tym rozwiązaniu? Marysiu, możemy cię boczkiem, tak?
Na pewno osoby, które mają drobne ramiona.
Poproszę.
To jest bardzo ważne, żeby tu były drobne, opadające nieco ramiona, czyli taka sylwetka kobieca, przy czym biodra mogą być takie pełniejsze, bo tutaj ta suknia też pięknie podkreśla ładne, pełne biodra.
Czyli na przykład taka hiszpańska figura tutaj.
Hiszpańska figura, taka figura klepsydry, prawda?
Mhm.
Czyli te ramiona, one są zaznaczone, ale nie są szerokie, nie są takie męskie.
Rozumiem, bo wtedy by zwracało uwagę, prawda?
Tak, tak, tak. Także na pewno ta suknia dla kobiet, które też mają biust, bo tutaj nie możemy biustonosza włożyć do tej sukni.
Tego nie chcemy. A właśnie, mhm. Tak jest. I szósta nasza modelka, Magda.
Mhm. I ostatnia suknia to też jest suknia, która jest bardzo klasyczna, ale jednocześnie ma pewne elementy asymetryczne, czyli te ogony z cekinów, które przykrywają tę organzę, czynią ją również taką nieco bardziej nowoczesną. To już jest taka dama dworu, bardzo prosta znów, ale bardzo dostojna, tak, dokładnie.
Tak jest, bardzo dostojna. Mhm. A do jakiej figury? Tu chyba może być biust, prawda? Widzę V, ładnie dekolt.
Myślę sobie, że tu tak, że tu może być biust, tu, tutaj właściwie mogą być też pełne, dosyć obfite biodra, bo pięknie nam się ukrywają, ale tutaj wymagana jest również talia.
Tak. I można ładnie zagrać właśnie nogą, jak widziałam wcześniej.
Mhm. Nogą, dokładnie, tak, tak jak to nasza modelka zrobiła.
Mhm.